Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj niedziela 9 listopada, a znajduję się na warszawskim Żoliborzu. Za mną widzą Państwo grób błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, natomiast przede mną kościół świętego Stanisława Kostki. Miejsce wyjątkowe, ale w piątek stanie się ono szczególnie bliskie naszemu stowarzyszeniu. To właśnie tutaj odbędą się Zaduszki Kresowe, już czwarta edycja tych zaduszek, wieczór pamięci o poległych i pomordowanych Polakach na wschodzie, na dawnych kresach Rzeczypospolitej Polskiej. Dzięki uprzejmości księdza proboszcza na kościele, ale również wokół niego wiszą już plakaty promujące nasze wydarzenie. Bardzo serdecznie zapraszamy. O 17:30 właśnie w kościele rozpoczynamy. Rozpoczynamy oczywiście wypominkami kresowymi, po nich msza święta w intencji Polaków pomordowanych i poległych na wschodzie. Homilię wygłosi nasz przyjaciel i członek honorowy Stowarzyszenia Wspólnota i Pamięć, ksiądz profesor Józef Marecki. I kolejny plakat, tym razem przy domu Amicus, bo to właśnie tutaj odbędzie się druga część naszych zaduszek. To właśnie o 19:00 wykład, a właściwie prezentacja Tomasza Kuby Kozłowskiego w 80. rocznicę wypędzenia Polaków z Kresów Wschodnich. Arcyciekawy temat, ale to nie jedyna atrakcja, bowiem na uczestników czeka również program słowno-muzyczny, czekają również wystąpienia znamienitych zaproszonych gości. Kościół Świętego Stanisława Kostki to świadek polskiej historii, szczególnie tej najnowszej. To właśnie tutaj msze święte za ojczyznę odprawiał błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko. W najbliższy piątek ten kościół stanie się świadkiem czwartej edycji Zaduszek Kresowych, na które jeszcze raz bardzo serdecznie Państwa zapraszamy. Piątek, 14 listopada, warszawski Żoliborz, Kościół Świętego Stanisława Kostki.